Wyciągały, łamały, zgniatały, kłuły lub wykręcały wybrane części ciała, przy okazji zadając niewyobrażalne cierpienie. Dawne narzędzia tortur. Człowiek już u zarania dziejów uznał, że samo pozbawienie wolności bliźniego nie jest wystarczającą metodą opresji. Przez wieki kolejne pokolenia katów wymyślały coraz to kreatywniejsze sposoby na wyrządzanie krzywdy swoim ofiarom. Wraz z tymi pomysłami powstawały też wymyślne instrumenty służące do maksymalizowania bólu. Ława, wahadło, zgniatacz kciuków, zgniatacz czaszki, gruszka, bocian to tylko niewielka część urządzeń, z których działaniem nigdy nie chcielibyście się zapoznać. Ich zadaniem było nie tylko złamanie fizyczne, ale i psychiczne ofiary. Nieszczęśnik poddany działaniu tych urządzeń szybko zdawał sobie sprawę, że jest całkowicie bezradny, jego sytuacja beznadziejna, że albo straci w końcu życie, albo wyjdzie z tortur jako wrak człowieka. W dzisiejszym odcinku Okrutnych Historii opowiem Wam o najstraszniejszych narzędziach tortur. Zanim to zrobię, po raz kolejny chciałbym bardzo mocno prosić Was o subskrybowanie mojego kanału. Do magicznej granicy stu tysięcy subskrypcji brakuje już naprawdę niewiele. Tymczasem sporo osób regularnie oglądających filmy nie należy do grona subskrybentów. Jeżeli więc jesteś wśród nich, a chcesz wesprzeć moją działalność, kliknij właściwy przycisk znajdujący się pod tym materiałem. Z góry wielkie dzięki. Zanim przejdziemy do opisywania poszczególnych instrumentów służących do zadawania bólu, warto odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego w ogóle je stosowano? Możemy oczywiście pójść na łatwiznę i przyjąć, że człowiek to istota z natury sadystyczna. Wymyślanie konstrukcji służących do dręczenia innych sprawia jej po prostu przyjemność. Rzeczywiście, zarówno dzisiaj, jak i w przeszłości nie brakowało zapewne degeneratów lubujących się w krzywdzeniu innych. Prawda jest jednak nieco bardziej skomplikowana. W średniowieczu i epoce wczesno-nowożytnej, a to właśnie z tych czasów pochodzi większość opisywanych dzisiaj narzędzi, zarówno tortury, jak i przedmioty używane w ich trakcie miały charakter edukacyjny. Związane z nimi pomysłowe okrucieństwo miało rozbudzać wyobraźnię postronnych, a przy tym odstraszać potencjalnych przestępców. Męczenie ludzi w imię prawa było zresztą dawniej akceptowaną społecznie częścią procesu sądowego. Wierzono, że brutalne postępowanie względem oskarżonego ma pomóc w ustaleniu prawdy i wydaniu sprawiedliwego wyroku.
Torturowano przede wszystkim te osoby, które nie przyznawały się do winy, a i nie potrafiły udowodnić, że są niewinne. Rodzaj i intensywność kary dobierał sędzia, jej wykonawcą był zaś kat. Nad nieszczęśnikami znęcano się w specjalnie przygotowanych izbach tortur, w języku staropolskim zwanych ciemnicami lub sklepikami. Znajdowały się one zazwyczaj w podziemiach miejskich ratuszy czy starościńskich zamków. Osobną kategorią tortur były te przeprowadzane w ramach inkwizycji. Od trzynastego wieku inkwizytorzy wznosili na nowy poziom zarówno charakter, jak i skalę męczarni wymierzanych heretykom, prawdziwym lub domniemanym. Szczególnie okrutna była inkwizycja hiszpańska. Zapewne stąd tak wiele narzędzi tortur wiąże się właśnie z tym krajem. Inkwizytorzy zasługują jednak na osobny odcinek i wkrótce się go doczekają. Co ciekawe, w Królestwie Polskim, potem Rzeczpospolitej Obojga Narodów, zarówno tortury, jak i narzędzia je wspomagające były raczej mało wymyślne. Dawnym Polakom daleko było do pomysłowości Niemców, Francuzów, Włochów czy wspomnianych Hiszpanów. Również inkwizycja w naszym kręgu kulturowym nigdy nie zdobyła tak dużych wpływów jak na Zachodzie. Przyjmuje się, że jednym z ostatnich inkwizytorów papieskich działających w granicach Rzeczpospolitej był niejaki Melchior z Mościsk, który zmarł już w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym roku. W wielu krajach europejskich ruch inkwizycyjny zniesiony został dopiero dekretami z dziewiętnastego wieku. A teraz przejdźmy do rzeczy. Jednym z najstarszych i najbardziej ikonicznych narzędzi męki jest ława tortur, zwana też Madejowym łożem lub łożem sprawiedliwości. Znana była już w czasach starożytnych. Wzmiankę o tym urządzeniu odnaleźć można u antycznego greckiego komediopisarza Arystofanesa. W średniowieczu ławy były standardowym wyposażeniem każdej katowskiej sali. Ich podstawową funkcją było bolesne rozciąganie nieszczęśnika aż do momentu jego rozerwania. Według niektórych przekazów ciało można było wydłużyć w ten sposób nawet o trzydzieści centymetrów, po drodze zrywając ścięgna, mięśnie i stawy. Działanie madejowego łoża było proste. Ofiarę przytwierdzano do niego od strony nóg lub rąk. Drugą stronę przywiązywano sznurami do wałka połączonego z kołowrotem. Kat obracał korbą, naciągając liny, te zaś wyciągały ciało nieszczęśnika. Mechanizm kołowrotka wyposażony był w zapadki. Po obrocie blokował się, umożliwiając utrzymanie napięcia przez dłuższy czas. Ten zaś można było wykorzystać na torturowanie innymi metodami. Ciało i twarz rozciągniętego człowieka było bowiem łatwym celem dalszego męczenia. Przykładowo kat mógł naciągnąć skazańca tak, aby jedynie naderwać ścięgna, potem zaś pozostawić go w takiej pozycji i zająć się odsłoniętym ciałem. Rwać je szczypcami, chłostać, polewać wrzątkiem, gorącą słomą czy tłuszczem. Tym samym łoże sprawiedliwości, poza tym, że samo w sobie było narzędziem tortur, stawało się też stołem warsztatowym kata. Gdy już dość było znęcania się, kat mógł dokończyć dzieła zniszczenia i dokręcić korbę kołowrotu do oporu, do momentu rozerwania nieszczęśnika. A ponieważ pomysłowość ludzka, jeśli idzie o zadawanie cierpienia, była niemal nieskończona, więc i ławę tortur nierzadko modyfikowano. Na przykład pod plecy torturowanego podkładano małe walce nabite gwoździami, które dodatkowo rwały płaty mięsa z pleców.
Twórczymi modyfikacjami łoża były urządzenia nieco inne konstrukcyjnie, ale działające na podobnych zasadach. W tej grupie warto wymienić tak zwaną drabinę, czyli łoże, ale w pionie, czy krosno, czyli drewnianą lub żelazną ramę, do której przeciwległych boków przywiązywano członki torturowanego. Nie sposób nie wspomnieć także o wahadle. Jego konstrukcja składała się z przytwierdzonego do sufitu kołka, przez który przeciągano linę. Jeden jej koniec przylegał do kołowrotka, drugi zaś przywiązywano do związanych za plecami rąk więźnia. Obracanie korbą przy kołowrotku unosiło więźnia ku górze. Kości z czasem wyskakiwały ze stawów, ścięgna ulegały rozerwaniu, sam zaś torturowany prostował się. Jego ręce układały się równolegle do głowy. Nic już bowiem ich nie trzymało. Działanie ławy, wahadła czy drabiny polegało na rozciąganiu ciała. Do ściskania poszczególnych jego części służyły różnego rodzaju zgniatacze. Najprostsza tortura opierająca się na przygniataniu polegała na położeniu delikwenta na podłodze, związaniu rozciągniętych na cztery strony kończyn, następnie zaś położeniu na jego brzuchu lub klatce piersiowej płyty z obciążnikami. Stopniowe dokładanie ciężarów powodowało miażdżenie tułowia. Metody te rozwijano w różnoraki sposób. Na przykład w Japonii do dziewiętnastego wieku stosowano torturę, w której skazany klękał na nabitej ostrzami desce, potem zaś nakładano ciężar na jego plecy. Ostrza stopniowo penetrowały ciało, niewyobrażalny ból pojawiał się przy najmniejszym poruszeniu. Jeszcze straszniejsze były zgniatacze, na przykład czaszki czy kciuków. Zgniatacz czaszki, używany głównie w średniowiecznych państwach niemieckich, skonstruowany był w taki sposób, że jedna jego strona unieruchamiała podbródek. Wówczas z drugiej strony do czubka głowy skazanego dokręcano przytwierdzoną na śrubie żelazną czapkę. Ta stopniowo zgniatała najpierw kości twarzoczaszki, powodując dosłownie zapadnięcie się całej twarzy, potem zaś pęknięcie kości ciemieniowej i czołowej. Śmierć w wyniku deformacji głowy następowała dość szybko. Nawet jeśli kat zechciałby wydłużyć cierpienie, to nie miał w tym zakresie zbyt dużych możliwości. O wiele bardziej efektywnym narzędziem był pod tym względem zgniatacz kciuków. Z wyglądu zgniatacz kciuków przypomina nieco dziadka do orzechów. Składa się z dwóch żelaznych płyt, które stopniowo się zbliżają, dociskane skrzydełkową śrubą. Najmniejsze modele mogły złapać jedynie dwa kciuki. Inne, większe i bardziej wyrafinowane, obejmowały bez trudu wszystkie palce jednocześnie. Ostre ćwieki umieszczone po wewnętrznej stronie płytek intensyfikowały cierpienie. Nieszczęśnik potraktowany tym narzędziem przeżywał okropny ból, który mógł trwać całymi dniami. Zgniatanie palców nie prowadziło bowiem do śmierci, prędzej do obłędu. Czasami zgniatacz zastępowano sznurem, którym umiejętnie obwiązywano palce. Zdarzało się, że pomiędzy palcami umieszczano drewniane płytki. Wówczas ściskane bolały jeszcze bardziej.
Innym narzędziem tortur bazującym na zgniataniu były słynne hiszpańskie buciki. I one składały się z dwóch żelaznych płyt złączonych śrubami, które zakładano na goleń i łydkę ofiary. Następnie zaś skręcano, doprowadzając do zgniecenia kości. Czasami torturę tę wykonywano jeszcze inaczej. Do ściśniętego bucika wbijano za pomocą młota kliny. Dziewiętnastowieczny pisarz Walter Scott w swojej powieści Dawna śmiertelność z tysiąc osiemset szesnastego roku pozostawił opis takiej tortury. Wprawdzie fikcyjny, ale dobrze oddający realia historyczne. Kat zamykał stopę i kolano w ciasnej żelaznej klatce, a następnie wsuwał metalowy klin między kolano a brzeg urządzenia. Brał w dłonie mniejszy młot i czekał na rozkazy. Kiedy wszystko to zostało przygotowane, przewodniczący spoglądał na członków rady, jakby pytając o zgodę. A kiedy odczytał ją z ich milczących znaków, dawał rozkaz katu, którego młot natychmiast spadał na klin, wpychając go pomiędzy kolano a żelazny but i powodując niezwykły ból. Ostatnim narzędziem opierającym się na zgniataniu, choć dość nietypowym, jest tak zwany bocian. Wieść niesie, że wymyślił go szesnastowieczny porucznik służący w angielskiej Tower za czasów Henryka ósmego, Sir Leonard Skevington. Ponieważ jego nazwisko kojarzyło się osobom anglojęzycznym ze słowem scavenger, śmieciarz, więc i bocian nazywany jest czasem żartobliwie córką śmieciarza. Narzędzie to przypomina zakrzywioną żelazną obręcz, umożliwiającą unieruchomienie w jednej pozycji rąk, głowy i nóg ofiary. Bocian założony na ludzkie ciało powoduje, że łydki dociśnięte są do ud, uda do brzucha, głowa jest zaś uniesiona. To powoduje de facto ściśnięcie ofiary, zwinięcie ciała w kulkę i pozostawienie w tej pozycji. Choć tortura za pomocą tego urządzenia wydaje się mało spektakularna, to taki układ ciała z czasem powoduje odpłynięcie krwi z palców stóp i dłoni, w końcu zaś uszkodzenie narządów wewnętrznych. Brak możliwości ruchu, ułożenie ciała w ekstremalnie niewygodnej pozycji prowadzi też, co oczywiste, do utraty zmysłów. Bocian był urządzeniem popularnym w szesnastym i siedemnastym wieku. Był bowiem kompaktowy, łatwy do rozłożenia i złożenia, a przez to transportu. Choć niepozorny, potrafił złamać najtwardszego człowieka. Do omówienia pozostają nam jeszcze narzędzia tortur służące do kłucia i rozdzierania ciała. Do grupy tych kłujących należy chyba najsłynniejsza w dziejach żelazna dziewica. Najsłynniejsza i dodajmy od razu, najprawdopodobniej będąca przedmiotem dziewiętnastowiecznej mistyfikacji. W połowie tego wieku w zbiorach jednego z norymberskich antykwariuszy odkryto pojedynczy egzemplarz dziewicy. Zamykaną skrzynię wyciętą na kształt kobiety, najeżoną od wewnątrz ostrymi kolcami. Miała ona działać tak, że w jej wnętrzu umieszczano nieszczęśnika, potem zaś zamykano całą konstrukcję. Kolce miały stopniowo rozrywać jego ciało w miarę gdy się poruszał. Do wyboru miał więc albo tkwić w bezruchu w niewygodnej pozycji, albo narażać się na nakłucia.
Wielu ekspertów uważa, że żelazna dziewica w rzeczywistości nigdy nie była wykorzystywana. Nie ma bowiem zbyt wielu oczywistych wzmianek źródłowych na jej temat. Z całą pewnością używanym narzędziem tortur, bazującym na nakłuwaniu ciała, były za to widełki heretyka. Przypominały one nieco dwustronny płaski klucz. Tyle tylko, że zakończony ostrymi szpicami. W środku tej dziwacznej konstrukcji znajdował się niewielki otwór służący do przewleczenia paska. Widełki zakładano nieszczęśnikom na szyję w taki sposób, aby wyginały w nienaturalny sposób głowę do góry. Jedna ostra końcówka opierała się na brodzie, druga zaś na klatce piersiowej. Każde poruszenie głową wyrządzało bolesne rany. Kłuło też tak zwane krzesło tortur, zwane czasem krzesłem inkwizytora czy czarownic. Był to drewniany tron, do którego przywiązywano nieszczęśnika. Jego powierzchnia pokryta była ostrymi kolcami. Siedzący na krześle skazany przy każdym poruszeniu się kaleczył ciało. Aby wzmocnić działanie urządzenia, kaci nierzadko obciążali ciało siedzącego, czasem zaś rozpalano pod siedziskiem ogień, po to, aby nagrzać kolce i ułatwić im penetrowanie ciała. Było kłucie, teraz pora na rozrywanie. Tu w pierwszej kolejności warto wspomnieć o słynnym hiszpańskim koniu, zwanym też osłem lub kozłem, znowu czarownic. Jego głównym elementem był grzbiet, skonstruowany z dwóch desek zakończonych zaostrzoną krawędzią. Tortura polegała na tym, że nieszczęśnika sadzano na takim zaostrzonym fragmencie okrakiem. Krawędź wrzynała się we wstydliwe partie karanego, kalecząc je i rozrywając. Czasem, aby wzmocnić działanie urządzenia, do nóg skazanego doczepiano obciążniki. Na samym zaś koźle umieszczano różnego rodzaju kolce. Jeszcze gorsza od konia hiszpańskiego była tak zwana kołyska Judasza. To urządzenie przypominało wysoki taboret, który zamiast siedziska miał ostro zakończony szpic, czasem okuty metalem. Ofiarę podwieszano pod sufitem, potem zaś z różną szybkością opuszczano na ostrą końcówkę w taki sposób, aby ta wbijała się w części intymne, przy okazji je rozrywając. Podobnie działał inny przyrząd, znacznie mniejszy, bardziej uniwersalny, a równie niszczycielski – gruszka. Wykonana była z metalu, a jej działanie oparte było na mechanizmie sprężynowym. Zamkniętą gruszkę można było wetknąć w któryś z ludzkich otworów, potem zaś za pomocą specjalnego uchwytu zwolnić sprężynę. Gruszka wówczas otwierała się jak parasolka, powodując gwałtowne rozerwanie na przykład ust czy narządów wewnętrznych człowieka. Czasami na powierzchni gruszki umieszczano ostrza, aby już w pierwszym etapie powodowała ból i dyskomfort, będący jedynie zapowiedzią tego, co ma nadejść. Z rwaniem ciała związane jest też absolutnie podstawowe narzędzie, jakim było szczypce, nie różniące się w zasadzie niczym od rzemieślniczych obcęgów. Rwano nimi ciało, palce u rąk i nóg, nosy, uszy, genitalia. Wcześniej rozpalano je do czerwoności, żeby fragmenty mięsa lepiej odchodziły podczas szarpania.
Istniały także wersje szczypiec do zadań specjalnych, na przykład tak zwane krokodyle, czyli obcążki uformowane w rurkę, które służyły do wypalania lub wyrywania męskiego przyrodzenia, czy rozpruwacze pozwalające na zaciśnięcie i wyrwanie piersi z kobiecego ciała. Tego rodzaju przyrządy były popularne od czasów średniowiecza, między innymi we Francji i Niemczech. Choć może się to wydawać nieprawdopodobne, to niektóre z opisywanych w tym odcinku narzędzi tortur stosowano jeszcze nie tak dawno w różnych zakątkach świata. Dobrym przykładem może być wahadło, do dzisiaj stosowane na Bliskim Wschodzie, w Chinach, a do niedawna także w amerykańskich bazach wojskowych. Z kolei córkę śmieciarza, bociana, zastąpiły liny, którymi ofiarę można unieruchomić w bardzo podobny sposób. Przed tą torturą jeszcze niedawno przestrzegała organizacja Amnesty International. Nie trudno we współczesnym świecie odnaleźć też przykłady rozrywania i nakłuwania ludzkiego ciała, choć dziś do wykonywania tych operacji służy przede wszystkim wiertarka. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Serdecznie zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zostawiania łapek w górę i komentarzy. Jeżeli podoba Wam się moja działalność, możecie wesprzeć mnie za pośrednictwem portalu Patronite, YouTube lub wpłat bezpośrednich na numer konta podany w opisie. Za wszelkie formy wsparcia z góry wielkie dzięki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!